Jestem osobą bezdomną od trzydziestu jeden lat.
Od trzydziestu jeden lat?
Tak, trzydzieści jeden lat.
Ale z przerwami. Czy, czy, czy cały czas jest, jakby jesteś tu?
Nie, nie, w szpitale po prostu po trzy razy w roku to obowiązkowo leżałem w szpitalach, zasłabnięcia, po prostu niedożywienie i tak dalej, alkohol, osłabienie. I no po prostu dorobiłem się wielu poważnych chorób, jak marskość wątroba, poli...
Czyli ten higieniczny tryb życia, tak powiedział.
tak, polineuropatia, niedowład obu kończyn dolnych i górnych, wrzody, trzustka uszkodzona tak samo.
No ale jesteś teraz tutaj od jakiegoś czasu i powiedz, co robisz tutaj.
Zajmuję się po prostu, zajmuję się domem. Sprzątam, opiekuję się niepełnosprawnymi osobami, mieszkańcami.
Choć sam jesteś niepełnosprawny.
Chociaż sam jestem niepełnosprawny oczywiście.
Do szpitala jeździsz, do lekarzy, tak?
Do szpitala zawieźć, do lekarzy, po lekarzach.
Mhm.
No pranie, oczywiście wszystko.
A jak tu trafiłeś? Bo to już było dosyć dawno.
Byłem, tak, trafiłem tutaj, byłem na Starowiślnej sześć lat w schronisku w Nowym Porcie na Starowiślnej.
Mhm. W Nowym Porcie, tak?
Byłem sześć lat, ale niestety za długo w jednym miejscu. To też jest niedobrze.
Ale co, alkohol czy...
Nie, nie, ja nie mam żadnej, żadnej podpadki z alkoholem. W żadnym schronisku, gdzie przebywałem.
Znaczy problem masz, ale nie podpadłeś nigdy w schronisku, tak?
Po prostu
Czy...
nerwy po prostu.
Mhm.
W tym samym miejscu za długo po prostu.
Mhm.
Jakieś, potrzebowałem po prostu jakiejś zmiany.
Odmiany. Mhm.
Zmiany.
Albo miejsca, w którym byś mógł fajnie zafunkcjonować.
Tak. I byłem i byłem na y, Równej w schronisku. Byłem na Żaglowej,
W noclegowni.
noclegowni. Niestety, jedyne miejsce, które żeby uciec od znajomych, również alkoholików, to tak, tak, tu jest spokój.
I takiego wyciszenia jakby. Mhm.
I postanowiłem właśnie przyjechać do Przegaliny.
I co to jest za dom, powiedz, tu w Przegalinie?
No po prostu, że no, czuję się tutaj jak prawie w normalnym domu.
No bo to taki dom, taki dom wspólnotowy, tak?
Tak, tak.
Że po prostu nie ma, że mnie opiekun pilnuje, ja sam siebie pilnuję po prostu. Mi nie musi nikt mówić, co mam robić, że to, to, po prostu sam od siebie widzę, tu jest brudno, posprzątam. Nakarmić zwierzęta, psy, koty, nasze pupile. Leki dać chorym,
Chorym, tak? Mhm.
bo tu nie ma po prostu całodobowej jakiejś nadzoru. Czy nawet ktoś zachoruje, to zadzwonić po karetkę, bo nie każdy tutaj po prostu ma telefon. Umie obsługiwać takie coś.
A powiedz mi, czyli jakby, czy ty poczułeś właśnie, nie? Że jesteś, może to jest to miejsce, które, które rzeczywiście jest twoim domem. I może nie trzeba już niczego szukać. Tak jak powiedziałeś to w marzeniach, że chciałbyś mieć pokój, kuchnię. Co? Powiedz.
Nie no, ale samemu to jest, to jest, to jest różnica. Tu zawsze, tu zawsze są, zawsze jest człowiek z kimś, że a, no w tym czasie ktoś coś gotuje, to ja muszę poczekać.
No bo tu masz, bo tu masz, tak.
I to jest, jest duża różnica między schroniskiem a tym, bo tam na przykład jestem na, byłem na sali czteroosobowej, to w ciągu miesiąca to czterech odeszło i czterech przyszło nowych w różnych, w różnych dniach. Człowiek też taki troszeczkę obawy, bo nie wiadomo, kto to jest.
No ale tutaj, no, tu nie ma takiej rotacji, prawda? Tutaj jednak, tu jednak jest dużo osób, które, które już są jakby też docelowo, prawda?
Nie, nie. Tu, tu. Tak. Tutaj są osoby, które są po parę lat też. Wiedzą też, co mogą robić, co mają zrobić po prostu. To trzeba by zrobić ją. Ale też są, no, dużo jest właśnie osób, większość osób jest całkowicie niezdolnych do pracy. Że nie może, nawet nie może sprzątać, bo z zastawki.
No i, te, i też właśnie w takim normalnym funkcjonowaniu, prawda? Też mają problemy.
Tak, tak. Niestety ja to muszę po prostu, no muszę, bo nikt tego nie zrobi, ja to muszę ogarnąć. Nikt nie przyjedzie, tego nie zrobi za nas. I za mnie zresztą. Po prostu jest luz, bo nie ma żadnego tam stresu, że zaraz przyjdzie opiekun, powie, to trzeba zrobić, to trzeba zrobić. Nie, sam po prostu.
No bo ty sam, bo ty sam wiesz, nie?
Sam, tak.
Kiedy, kiedy ty widzisz pewne rzeczy i, i tak.
Pęknie rura, kran, wiem, gdzie mam zadzwonić, gazu zabraknie, to samo, węgiel, wszystkie, wszystko po prostu.
Po butle. Mhm. Trawa ci urośnie, to, to musisz...
O, trawę skosić oczywiście.
No i tu obejście, macie piękne obejście, tu ogrody. Także tymi kwiatami i tymi roślinami też się opiekujesz, tak?
Tak. Tak.
Rozumiem.
Tak. Wszystko.
No dzisiaj miałeś szczęście, bo deszcz padał, nie? Także nie.
Tak, dzisiaj miałem troszeczkę wolnego, no ale byłem z mieszkańcem w szpitalu.
Ale byłeś w szpitalu z chorego. Mhm.
Tak, po leki do apteki chorym, bo niestety nie poruszają się co niektórzy. Zakupy zrobić.
A ten Aleki to w Sobieszewie, tak? Czy, czy tutaj gdzieś jest?
Do Gdańska. Do Gdańska po leki, tak.
A do Gdańska trzeba jechać. Mhm.
Tutaj jest problem z lekami, bo muszę zamówić, to trwa nieraz.
No to jakie masz jeszcze te marzenia, powiedz? No nie mów, że nie masz.
Wygrać w totka. No.
Tak? To by było tak?
No, oczy, oczywiście, cały czas gram.
Mówisz rozwiązanie. Mhm. No a coś wygrywasz?
Tak, trójki.
Trójki. Czyli tak zwraca ci się po prostu.
dwadzieścia złotych.
Mhm.
A tutaj niestety ja nie odłożę, nawet jakbym chciał kupić działkę i jakąś z domkiem, bo niestety ja na leki wydaję, ja mam sześćset dwadzieścia złotych zasiłku stałego na, ja mam stopień umiarkowany, grupę.
No, no właśnie.
I niestety ja płacę za leki co miesiąc, przekraczam czterysta złotych za leki stałe.
No czyli tam dwieście parę złotych ci zostaje.
Mi zostaje na dwieście parę złotych na wyżywienie.
Mhm.
Także z odłożeniem sobie, żeby coś o czymś myśleć, nie ma żadnych szans.
No to dobra, no to zostawmy tego totka. Jakie jeszcze marzenia? A powiedz mi, a... No bo masz rodzinę też, prawda? Czy masz jakiś kontakt, czy, czy, czy raczej nie?
Nie.
Nie, nie.
Ojciec zmarł dwa miesiące temu.
Mhm. Mhm.
Matka nie żyje od siedemdziesiątym piątym roku zmarła. Także mam braci, siostry, ale niestety wszyscy żonaci mieszkają poza Gdańskiem.
Ale nie, nie utrzymujecie kontaktu?
Nie. Utrzymuję z rodziną kontaktu. Z rodziną się spotykam tylko na pogrzebach.
A na świętach nie?
Nie. Ja jestem osobą niższej kategorii. dwadzieścia lat temu to było inaczej. Bo jak zobaczyli bezdomnego, że jest czysty, Nie jest tam, wiadomo, brudny, śmierdzący. Po prostu pomogli. Zrobili gorącą herbatę w słoiku, kanapki, pozwolili na klatce posiedzieć nawet całą noc. A teraz niestety od kilkunastu lat się zmieniło, bo bezdomni niektórzy nie szanują takiego czegoś, zostawiają brud po sobie i ludzie też po prostu teraz dystans mają do nas.
Mhm.
Ogólnie biorą wszystkich jednakowo. Że nie ma, przyjdzie człowiek zmarznięty na klatkę się ogrzać, to dzwonią albo po policję, albo po straż miejską i do widzenia. Nie patrzą, że deszcz pada, czy śnieg, czy minus dziesięć, czy dwadzieścia stopni. Ja mam nogi podmrażane, amputację palców miałem, byłem w, hipote- w hipotermii, dwa i pół miesiąca leżałem w Akademii Medycznej i niestety uczono mnie chodzić od podstaw, jak małe dziecko. Ale to jest taka rozmowa, ale to tylko to jest chwilowe.
Mhm.
Bo człowiek podświadomie i tak wie, ja jadę do Gdańska, ja w Gdańsku chodzę po mieście, idę do lekarza, do Nowego Portu, na Oliwską, bo tam mam wszystkich lekarzy, neurologa i, i no, chirurga, ortopedę, wszystkich po prostu, do których muszę jeździć. I ja w Gdańsku ja się czuję inaczej, ale jak już przychodzi czas, że ja mam wracać tutaj podświadomość człowieka jest taka, no niestety, wracam z powrotem. I to samo, i to samo po prostu, codziennie to samo.
A nieraz masz takie...
Ja to muszę, to, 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 to muszę, muszę wykonać. Ja nie mogę powiedzieć, że ja jestem chory, ja tego nie zrobię. Ja to muszę zrobić, bo nikt za mnie tego nie zrobi.
Mhm. Bo są jeszcze w gorszych stanach panowie chorobowych.
Tak.
Mhm. A masz jakieś myśli właśnie, tak mówisz, że jesteś powiedzmy na mieście i, i czy masz takie myśli, że właśnie, że właśnie wsiądziesz do tego autobusu i, i jedziesz do swojego domu? Tak jak wspomniałeś, nie? Że, że, że wracasz tutaj.
Tak.
A czy miałeś właśnie taką myśl, nie? Że no, jedziesz po prostu, wsiadam do autobusu i jadę do swojego domu.
No ja jadę do domu, przyjeżdżam do domu.
I co wtedy? I co w tym domu?
Co robię sobie jedzenie, zjem.
Mhm.
I trzeba zobaczyć, obejść wszystko, czy coś, czy wszystko gra po prostu.
Mhm.
Czy coś się nie popsuło, czy gdzieś woda nie cieknie, czy...
Mhm. Ale to myślisz teraz tutaj, o tym domu, tak? Czy... Bo ja pytałem o taki właśnie prawdziwy dom, że jesteś na mieście i jedziesz do swojego domu.
Tak, o tym domu wspólnotą. A.
No i wchodzisz do tego swojego domu i co?
I co robisz? No, otwierasz drzwi, wchodzisz, co robisz?
No. <laughs> Nie wiem.
Nie, nie wiesz?
Nie. Co wchodzę?
Ale, ale potrafiłbyś sobie wyobrazić, co byś zrobił? No nawet teraz wyobraź sobie, no przychodzisz tu.
Ja miałem mieszkanie socjalne.
Mhm. No właśnie, no.
Dostałem mieszkanie socjalne.
Mhm.
Starałem się osiem lat. Dostałem mieszkanie socjalne.
Mhm.
I, i niestety do mojego stanu zdrowia nie było po prostu przystosowane. Ogrzewanie było po prostu, piece zepsute były, nie, popsute.
Musiałeś palić, tak? Aha, nie. Mhm.
Na pierwsze piętro nie dawałem rady, żeby przynieść sobie węgiel, bo z nogami.
I ile byłeś na tym mieszkaniu socjalnym?
I trafiłem cztery miesiące.
Mhm.
Nie, zaraz więcej.
A, ale później nie stara...
Siedem miesięcy. I zasłabłem.
Mhm.
Zasłabłem. Przyjechała karetka, mnie zabrali do szpitala. W szpitalu leżałem pięć tygodni.
Już... Już tam nie trafiłeś z powrotem.
I wysłali pracownika socjalnego, żeby sprawdził, ze szpitala pracownika socjalnego, żeby sprawdził, jakie ja mam warunki, bo coś, coś nie grało.
Mhm.
Że jak to? Ma mieszkanie, czysty, wszystko elegancko, a tutaj wychudzony, niedożywiony i tak dalej, wyziębnięty. Sprawdził pracownik socjalny, że ja tam nie mogę wrócić. I trafiłem na Starowiślną, tak, do Nowego Portu, do schroniska.
Staro... Mhm. Do Nowego Portu.
I tam przebywałem.
Na...
Ja bym po prostu dostał takie mieszkanie w bloku z ogrzewaniem.
I byś go... I nie utrzymałbyś.
Ja bym nie był w stanie płacić i wykupywać leków, wyżywienie.
Mhm.
<clears throat> Ja dostałem najniższy standard po prostu do mojego wynagrodzenia, jakie, jakie miałem. Ja miałem trzy, trzy dzielnice do wyboru.
Mhm.
Jakoś tam mieszkałem, mieszkałem, ale niestety zima ostra. Dostałem, z, jeszcze mops był w tych latach, dostałem węgiel, ale niestety nie byłem w stanie go do góry sobie przynosić na pierwsze piętro. Okno otworzyłem, to mi wypadło, po prostu było ładnie wymalowane, jak wszedłem, bardzo ładnie wszystko, ściany wybiałkowane, podłoga wymalowana. Dopiero deszcz po miesiącu zaczął padać, to mi na głowę leciało. Niestety, teraz do kogo ja miałem pójść na skargę? Po prostu jestem tutaj. Warunki do mojego stanu zdrowia są w miarę dobre, bo mam dostęp i do kuchni, i do łazienki, i do, no do wszystkiego.
<clears throat> Także nie zamierzam opuścić tego miejsca, tego domu wspólnotowego prowadzonego przez Koło Gdańskie, Towarzystwo Pomocy imieniem Brata Alberta, i będę tu do śmierci.
Czyli traktujesz to miejsce jako dom.
Tak.